Siema, siema, witajcie w pierwszym odcinku kolejnego sezonu, który to sezon z kolei to nie pamiętam, <laughs> ale jedno jest pewne. Jest to ostatni sezon. A dlaczego jest to ostatni sezon? No to za chwilę, tylko najpierw się przeniesiemy na teren zmagań wojennych. Zdobywamy tutaj przesmyk. O, już prawie końcówka została. I za chwilę o, o, zacznie się oblężenie. A dlaczego to jest ostatni sezon? No to z takiego smutnego powodu, że twórcy gry zamykają serwery. Tak, zamykają serwery tej fajnej gry. Chociaż zepsuli ją przez ostatnie lata, to już nie jest ta sama co kiedyś, ale za, ciągle ma, miała ten poziom wysoki, że grało się fajnie w nią, że są nasi ulubieni bohaterowie. No. I co tu dłużej mówić? No, szkoda, że zamykają. Do końca tego roku będą otwarte se- serwery, potem zamykają i koniec. Zostaną tylko filmiki na YouTubie. W tym moje, które polecam oglądać. Chociaż pierwsze filmiki z tej gry, no to takie kiepskie były, że więcej grałem niż gadałem. <laughs> No co tu? Ale przez te lata udało mi się odblokować dużo postaci. No tych mi się już chyba nie uda. No chyba, że coś ze skrzynek trafię. Kogo tu? Kirdan. No pokaż się, Kirdan. Kaś ty jest. O, pojawił się. No. Co my tu? Radagast. Też mi mało brakuje. Co mi tu jeszcze brakuje? Nazgula. Kamul. Rzecznik Saurona. I Kwa-, Kwarwum. Tak? Nie wiem, jak to się czyta. <laughs> Powiedzcie mi. Dobra, co tu jeszcze? Jeszcze sześć. I ruszamy do boju. Ostatni sezon z lisami.
Smutno się robi. A jeszcze chciałem coś powiedzieć, że jest to najlepsza gra z Władcy Pierścieni, w jaką grałem. I mówię to dlatego, że nie grałem jeszcze w Bitwę o Śródziemie. Także muszę w końcu sobie pobrać tą grę i zagrać. To wtedy myślę, że zmienię zdanie i Bitwa o Śródziemie będzie najlepszą grą. No, co tu jeszcze mówić? Czekając, aż zbiją obrońców koledzy, to powiem jeszcze tyle, że no, na studiach mam mało <laughs> czasu na granie i nagrywanie, także po długiej przerwie tutaj coś wrzucę. Myślę, że co kilka dni będę tu wstawiał odcinek z Władcy Pierścieni. No. No i od razu dla kolegów z e, klanu, w którym jestem, Polskie Legiony w grze Dawn of Ages. Polecam grę i od razu reklamuję nasz, na, nasz zespół Polskie Legiony. Zapraszamy wszystkich graczy. I od razu tym kolegom, jeśli mnie oglądają, daję usprawiedliwienie, dlaczego przez najbliższe dwa tygodnie nie będę grał z nimi w tamtą grę. No to dlatego, że no nie mam czasu i ten czas, który będę miał, to przeznaczę na tę grę, aby ją w tym ostatnich tchnieniach tej gry ją pokazywać widzom. Może mi trochę przybędzie widzów z tego powodu, no kto to wie. E, w sumie to... Mm, hmm. Ta gra ile mi dała subskrybentów? Hmm. Niewielu. W sumie. Ta gra nie jest jakoś znana bardzo. Jak tak na YouTubie patrzyłem, to mało wyświetleń trochę mają filmy z tej gry. Nie wiem czemu. A fajna jest. No ale to już jakby ktoś chciał zaczynać grać w tą grę, to już za późno. Bo już zdycha. O! Dobra, można już puszczać oblężenie. Ach, te trąby.
I dźwięk maszerujących żołnierzy. Spytacie się, czemu nie mam maksymalnych ilości żołnierzy, a to dlatego, tak mam, że ulepszyłem kilka budynków w mieście, przez które mi się zwiększyły yy, no, limit jednostek, jakie mogę przyporządkować dowódcom. No i od razu muzyczka się włączyła bojowa. <laughs> No i ucichła ta muzyczka. <laughs> Ej. Co tu? A z takich nowinek w tej grze to jest coś takiego, że pierścień teraz ma technologie swoje. <laughs> Takie, no ciekawe to jest, ale czy ja wiem, że jest fajne? Już lepsze były te punkty, co się dostawało za każdy poziom pierścienia. Bo te technologie to odkrywa się jeden dzień. No można zwojami przyspieszyć, ale... No... Zostawię to bez komentarza jeszcze. No co tu jeszcze z takich nowinek? Mm, a, do miasta wróćmy, tam niech się biją. <laughs> I o, do werbowania i tutaj można yy, dodali coś takiego jak elitarne tereny treningowe. I tu można odkrywać yy, bonusy dla jednostek po prostu. Teraz odkrywam tu dla krasnoludów. Mm. Fajna muzyczka. Nie słyszałem jej wcześniej. No, co tu jeszcze nowego? A, nie to. To. O. No, tutaj są właśnie te elitar-, elitarne tereny treningowe. Hmm. Coś jeszcze nowego jest? Centrum zasobów chyba. Od ostatniego razu jak nagrywałem, to chyba to też doszło. Te centrum zasobów. Jeny, kiedy ja ostatni raz nagrywałem tą grę? Rok temu? Aż muszę sprawdzić sobie. Hmm. Bo nie pamiętam szczerze. Hmm, coś jeszcze nowego jest?
Hmm. A, w werbunku chyba porobili te zakładki. Nie pamiętam, muszę obejrzeć swoje stare filmy. To będę wiedział. <laughs> O, enty. Dodam serduszko. Siups. To ich kiedyś wyszkolę sobie, bo mają fajne oblężenie. Ach, kolejna niezapomniana muzyczka. W tym odcinku będziemy słuchać muzyki chyba. Bo tyle nam zostało. Hmm. Ciekawe, czy ktoś wstawił soundtracki na YouTube'a. Dobra, wróćmy, jak tutaj sobie radzą. No, powoli idzie. Gdzie jest reszta armii? Hmm. Co, nas tak mało się zebrało, czy co? No jeszcze idą. Idą, idą. Jedni z polem, drudzy z dzidą. Co my tu mamy? Hm. Ktoś tu miasto przynosi. No ja chyba też muszę sobie przenieść miasto. O, tak się prezentuje mapa. Ci... No, tu słabo widać, ale jest niebieski i niebieski obok siebie. <laughs> I ten ciemniejszy niebieski to są nasi sojusznicy, a ten jaśniejszy to my. Właściwie to można pod fioletowy podciągnąć ten kolor. Hmm. No taki, takie połączenie niebieskiego z fioletowym, taki jasno-fioletowy. A oni mają... Mam taką kredkę takiego koloru, ale nie jest podpisana jaki to kolor. <laughs> Co my tu mamy jeszcze? A, nasi sojusznicy to jest Wind. Tutaj po tej stronie mapy jest Amon. Hmm, nie kojarzę klanu. Fire, no to starzy bywalcy i Burn też. A i od ostatniego czasu pojawiły się takie bossy, co się pojawiają na mapie. O, coś takiego. Za dziewiętnaście godzin czterdzieści pięć minut przybędzie tutaj. I będzie można go bić. I będą fajne nagrody. <laughs> Hmm. Coś jeszcze? Z pierścienia. Manewr taktyczny, co on daje? Nie pamiętam. A, czyli możesz jakieś pole neutralne zamienić sobie obrońców. Nie wiem, nie, nie rozumiem trochę tego. Pilne wsparcie, no to wiadomo, nagła budowa. A, nagła budowa się pojawia, bo można nią przyspieszać budowę budowli zewnętrznych, że to nazwę, czyli forty, warsztaty, hmm. forty taktyczne. Hmm. Hmm. A, pierścień? Co on daje? Pobór zasobu. Aha. Fajne, że to można na mieście. No zróbmy tak. I cyk. No, zasobów nam przybyło. No, jak tutaj sobie radzicie, koledzy? O, coraz lepiej. Później, gdy to zdobędziemy, to pójdziemy sobie gdzieś tutaj. O, zaznaczone jest. To zdobędziemy, zdobędziemy to przejście, przejdziemy tu. To tego nie zdobędziemy, bo Wind chce to. A potem chyba pójdziemy na wojnę o Dol Guldur. Dol Guldur. No. O, ci się już tu biją? Hmm. Ciekawe. A, ci zdobyli się tutaj, a nie zdobyli tutaj i tutaj. Ethelond? Co? A to nie Pelargir czasem? Gdzie to jest położone? A nie, Pelargir jest tutaj. Hm. Twierdza Langstrand. Tu jest Pelargir. No. Oglądajmy sobie lokację. O. W tym oto Pelargirze w pradawnych czasach Aragorn wraz z armią duchów przejął flotę z Umbaru. A następnie popłynął sobie tą oto rzeczką. Płynął, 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 wyszedł Gdzie jest Minas Tirith? A, dobra, wyżej płynął. <laughs> Tutaj płynął, płynął, tutaj wyszedł i pobiegł ze swoją kompanią. Jak on? Szara kompania, o, tak się nazywali. O, nawet ktoś tu się nazwał. Król Aragorn. <laughs> Jedi. Mm. Tak jeszcze z omawiania mojego kanału to powiem, że kiedyś zrobię serię z Lego Władca Pierścieni i dokończę Lego Hobbit. Eee, Cywilizację pięć by trzeba dokończyć. Dobra, co to jeszcze? Lokacje. A, Osgiliath. Gdzie jest Osgiliath? O, tutaj. No. Osgiliath mamy. Co tu jeszcze możemy pokazać? Barad-dûr i wulkan Orodruina. Mm. Co jeszcze? Co my tu mamy? Twierdza jeźdźców. Edoras. Tak. O, muzyczka się zmieniła. Hm. Ciekawe. Co tu jeszcze? Helmowy Jar. Hmm. Isengard. Orthanc. Ja w ogóle mam nadzieję, że to się nagrywa wszystko, co ja tu mówię. Argonath. Ci królowie powinni w ogóle być zwróceni w drugą stronę. Ale to już jakiś szczególik. I oni powinni chyba stać tutaj.
Ym, co jeszcze tutaj? No Dol Guldur. <laughs> No pierścień się tam znajduje. Tu Moria chyba jest, tak. Moria. Mm, co jeszcze? Rivendell. Mm. Erebor. I tu jeszcze powinno być Dal. Jest i Dal. Czy już powinno się mówić Dale? Chyba. Mm, jeszcze miasto na jeziorze. Esgaroth. Hmm, coś jeszcze? Żelazne wzgórze. No to nie ma nic ciekawego. Pałac Króla Elfów jeszcze. O. Coś jeszcze? Trolle z kamienia. <laughs> Oni są tak mali, że tu nie widać ich. Mm. Tu jest Anuminas, tu jest Hobbiton, a tu Bree. No. Czemu tu taka dziura jest w tym Bree? Nie wiem. Ta? To jest dziura czy co? O, przejęliśmy przez... Nie no, to wygląda jak dziura. To może skała? Że to stoi na skale? Nie wiem. Dziwne to. A tak. Czyli tak. Jego można wycofać. To też. Gdzie jest? Tu też wycofamy. A Aragorn...
Nie no, ja tam nie mam zasięgu. Dobra. Wrócę. Expa nazbieram. <laughs> Który byłem? Na ósmym miejscu. Proszę bardzo. Ile tu? Krasnoludy zadawały siedemset pięćdziesiąt. Moja główna armia pięćset pięćdziesiąt. Ci siedemset trzydzieści. A wy na siedemset. Hmm. Coś jeszcze pokazać? Szare przystanie. No i chyba wszystko w tym odcinku. A! I tu są elitarne misje. <laughs> Tu motłochy muszę pobić. Fajna muzyczka, jak w Wiedźminie. <laughs> No i ten koleś, co tam stoi przy piecu, to jest właśnie ten, co daje te misje do ulepszeń elitarnych. No, fajna muzyczka. <laughs> Hmm. No cóż, pora się pożegnać. Następny odcinek może jutro nagram. Zobaczę. Także trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa! <laughs> Mam nadzieję, że się nagrał głos. Do zobaczenia. <laughs>